Załóżmy teraz mamy taki układ i mamy obliczyć I trzy używając twierdzenia Thevenina. Jak mówiłem, ten dokładnie ja rysowałem na, na czerwono ten układ y, liniowy czerwony. Możemy zamienić go, jak mówiłem, ten czerwony możemy zamienić go do jednego zasilacza E T H i jednego, jednej impedancji zastępczej Z T H. I tu mamy nasz obciążenia, rysuję niebieski Z trzy, Z trzy, Z trzy i trzy. Mamy obliczyć I trzy. I trzy będzie, jak mówiłem, będzie I T H podzielić przez Z T H plus Z trzy. I teraz jak obliczyć I T H? Mówiliśmy, że robimy przerwę, to znaczy napięcia na tych zaciskach bez Z trzy, to znaczy w stanie jałowym. To znaczy mamy Z jeden, mamy E jeden, mamy Z dwa, mamy E dwa i tu jest otwarty bez obciążenia. Bez obciążenia obliczymy V A B, to jest V A B, który jest równo E T H. I teraz, przepraszam, dobrze, tak. I teraz możemy obliczyć, najpierw możemy obliczyć I. Załóżmy, że I e, płynie tą stronę, załóżmy, a I będzie równo, e, dobrze, bierzemy drugą, e, drugą stronę, tak, drugą stronę będzie, będzie łatwiej dla nas. Drugą stronę bierzemy. I to jest, to jest Dobrze. E, możemy obliczyć, to znaczy to jest E jeden minus E dwa podzielić przez Z jeden plus Z dwa. I to jest dokładnie, mamy numeryczne wartości, to jest dziesięć minus J dziesięć podzielić przez Z jeden, który jest Z jeden jeden plus J jeden plus trzy minus J jeden. I to jest dwa przecinek pięć albo tak, to jest cztery, dziesięć podzielić przez cztery, dwa przecinek pięć minus J przecinek pięć. To jest prąd A, a V A B, który jest E T H, V A B to jest nasz E T H, to jest dokładne napięcie tu, jeżeli prąd płynie tu, spadek napięcia będzie tak. I V A B E T H to jest V A B. Dobrze, źle pisałem w tym filmie. E T H, dobrze, E T H plus Z jeden I, bo to plus to równa się E jeden, równa się E jeden, to znaczy E T H będzie E jeden minus Z jeden razy I, który obliczyliśmy tu, to jest E jeden mam, to jest dziesięć minus Z jeden to jest jeden plus J jeden razy, przepraszam, to jest dwa przecinek pięć, a nie dwa przecinek pięć, dobrze. I to jest dwa przecinek pięć minus J dwa przecinek pięć w formie wykładniczej to jest, to jest pierwiastek dwóch, czterdzieści pięć stopni i to jest razy dwa przecinek pięć pierwiastek dwóch i minus czterdzieści pięć stopni. To razy to to jest dwa, to jest pięć minus pięć, to plus to to jest zero, daje zero, to znaczy mamy minus pięć, to znaczy dziesięć minus pięć to jest całość, to jest pięć, to jest pięć voltów. To jest, to znaczy to jest pięć voltów. Tak, tak, to jest pięć voltów. Teraz mamy Z T H do obliczenia. Z T H, Z T H rysuje układ, to znaczy to jest dokładnie, to jest To jest dokładnie wartość impedancji zastępczej Z T H obliczymy jako impedancję widzialną od strony zacisków A B po zastąpieniu źródeł napięcia I jeden i I dwa zwarciem. To znaczy, to jest, tu mamy, dobrze rysuję czerwoną, mamy tu zwarcie, nie ma I jeden, mamy Z jeden, mamy Z dwa, mamy zwarcie tu i mamy mierzyć lub obliczyć Z pomiędzy zaciskach A B i to jest bardzo proste. Z T H to jest Z jeden równoległy Z dwa i to jest Z jeden razy Z dwa podzielić przez Z jeden plus Z dwa. Dobrze, Z jeden to jest jeden plus J jeden, Z dwa to jest trzy minus J jeden podzielić przez Z jeden plus Z dwa to jest cztery. Dobrze, to jest, ja mówiłem, to jest pierwiastek dwóch czterdzieści pięć stopni, a Z dwa to jest, przepraszam, musimy trzy do kwadratu plus jeden i to jest trzy szesnaście razy, przepraszam, nie mam miejsca, piszę na dole, pierwiastek dwóch czterdzieści pięć stopni, to moduł tego to jest trzy przecinek szesnaście, argument będzie minus jeden podzielić przez trzy, arc tangens, to jest minus osiemnaście przecinek cztery trzy pięć podzielić przez cztery. To znaczy to jest to plus to będzie, to jest dwadzieścia sześć przecinek pięć sześć pięć, to razy to podzielić przez cztery, trzy przecinek szesnaście podzielić przez cztery razy pierwiastek dwóch.
Pierwiastek dwóch to jest tyle razy recall memory zero osiem osiem trzy. Tak? To znaczy Z zastępcze będzie, będzie zobaczymy, kosinus dwa, kosinus dwadzieścia sześć przecinek pięć sześć pięć kosinus razy to, to jest jeden przecinek pięć, tak, dobrze. jeden przecinek pięć. Czy dobrze obliczyłem? Przepraszam, jest problem tu. Tak. Tak. Jeszcze raz, ja myślę. Ja nie wiem. Jest problem Z jeden, to jest jeden plus J jeden razy trzy razy to podzielić przez cztery, tak? Dobrze, jeszcze raz. Nie wiem, dlaczego nie mam tego wyniku. To jest pierwiastek dwóch, czterdzieści pięć stopni, tak? I to jest trzy do kwadratu plus jeden do kwadratu. Tak, to jest trzy szesnaście i minus jeden podzielić przez trzy. Mam nadzieję, będę miał czas skończyć tego. Minus osiemnaście, cztery, trzy, pięć podzielić przez cztery sum. Dobrze? Dobrze, trzy, szesnaście podzielić przez cztery. Dobrze, to jest to zero siedemdziesiąt dziewięć. Pierwiastek dwóch to jest to razy, co ja mam tu, to jest to jest zero siedem, nie. Pierwiastek dwóch razy trzy, szesnaście podzielić, a tu jest błąd, tak, podzielić przez cztery to jest jeden przecinek jeden dwa i minus osiemnaście, cztery, trzy, pięć. Teraz może będziemy mieli wynik, dobrze, memory, cosinus osiemnaście, cztery, trzy, pięć cosinus razy jeden, dwanaście, to jest jedynka, tak? Jedynka i Przepraszam, to jest to jest to plus to dwadzieścia sześć, przepraszam, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, sześć, pięć i to jest jeden minus E plus J zero pięć, ja myślę, tak. Piszemy tu, mam nadzieję, jeden plus J zero pięć. Teraz możemy obliczyć I trzy z tym wzorem I trzy i możemy też obliczyć V A B, później I jeden i I dwa. Dobrze, I trzy to jest E T H, jak mówiłem, podzielić przez Z T H plus Z trzy. I to jest pięć podzielić przez jeden plus J zero pięć minus J zero pięć i to jest pięć przez, przez jeden i to jest pięć amper. pięć amper możemy obliczyć V A B. V A B to jest Z trzy razy I trzy i to jest minus J dwa przecinek pięć volta. Tak? To razy to, to jest minus J dwadzieścia. Możemy obliczyć I jeden, to jest I jeden minus V A B przez Z jeden, a I dwa to jest to jest E dwa minus V A B, przepraszam, V A B podzielić przez Z dwa. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo za słuchanie.